Cześć YouTube, z tej strony Rafał z R B Reptiles i zapraszam na nowy odcinek. I dzisiaj mam kolejne dwa zniosy do pokazania, będzie to miot piąty i szósty. Yy, są to fajne mioty, bardzo ciekawe maluchy tam wyszły. No i zaczniemy standardowo od rodziców, a, a później przejdziemy do maluchów, także zapraszam do oglądania. Pierwszy miot, który chcę Wam dzisiaj pokazać, to będzie drugie pokolenie Black Jungle Cornów. Black Jungle Corny to właśnie hybryda węża zbożowego z Lampropeltisem nigrita, tym całym czarnym lampro. Są to węże wyhodowane przeze mnie. Jak widzicie, ten samiec jest taki mocno żółty i było to dla mnie sporym zaskoczeniem, kiedy właśnie się wykluło pierwsze F jeden Black Jungle Cornów u mnie. One tam mają kilka hetów dodatkowych, więc tam naprawdę fajne maluchy z tego wychodzą. Widzieliście już moje holdbacki z poprzedniego sezonu. No i zobaczycie, co tam fajnego wyszło w tym. A tutaj macie samicę, standardowo też jest wylinkowa. Ona jest y, ciemniejsza, najciemniejsza z tych Black Cornów F jeden, które sobie zostawiłem. Y, oprócz tej samicy mam jeszcze jedną, więc będzie jeszcze drugi znios y, właśnie na drugie pokolenie Black Jungle Cornów. Ale tamta samica ma dużo więcej żółtego, a ta jest taka na-, najciemniejsza. I drugi miot, który chcę Wam dzisiaj pokazać, czyli to już jest y, znios numer sześć. Jest to łączenie Pueblan Pyrocorn, czyli macie tutaj pięćdziesiąt procent Pueblana, dwadzieścia pięć procent Pyromelany i dwadzieścia pięć procent zbożówki. I tutaj jak widzicie też bardzo fajnie wszedł aprikot, ten wąż jest mega pomarańczowy, czerwony z czarnym, także naprawdę to jest jeden z moich fajniejszych samców. Jest to dopiero jego pierwszy sezon, więc jestem ciekaw, jakie, jakie wyjdą po nim maluchy. Natomiast samica to Albino Newport Jungle Corn, czyli hybryda węża zbożowego z Lampropeltisem California. No tutaj macie taką sporą samicę, ona pochodzi z hodowli Snake Art od Piotra. Ona jest dodatkowo het na karamel, więc tam wszystkie maluchy będą post-het na karamel, a samiec on tam ma szansę, że niesie heta na hypo, więc jest szansa, że maluchy będą, że część maluchów przynajmniej może mieć heta właśnie albo na hypo, albo na karamel. No ale nie przedłużajmy i chodźmy oglądać maluchy. Tutaj mamy Black Jungle Corny drugie pokolenie. I od razu rzuca się w oczy albinosek, jest jedyny. I powiem Wam, że naprawdę jest ciekawy, bo wygląda całkiem inaczej niż albinosy w zeszłym roku. Tutaj jest też szansa, że one są het na Diffused, na Blood Reda, więc możliwe, że to nie jest albinos, a Fire. Ale to będziemy musieli poczekać do wylinki, żeby, żeby coś więcej na ten temat powiedzieć, ale jest naprawdę bardzo ciekawy. Tutaj ma jeszcze nie do końca wciągniętą pępowinę. Ona się okleiła, ale to na dniach odpadnie. Ok. Tutaj mamy taką dosyć ciemną sztukę.
I powiem wam tak, plan był taki, że wiecie, Black Jungle Corny po prostu robimy coraz bardziej czarne węże przypominające zbożówkę. Niestety tutaj łączenie z Nigritą trochę zaskoczyło i wszedł tam właśnie żółty, jak widzicie na, na tych sztukach, że wszedł ten żółty. Ale nie poddajemy się, bo wychodzą też ciemne sztuki. Ja mam wcześniejsze holdbacki nawet bardziej ciemne. No i tutaj jest ten projekt, żeby zrobić czarne węże w piedzie, tak? Bo wiecie, że mam już hety Black Jungle Cornów na piedy, tak? Także w przyszłym roku powinny być już pierwsze maluchy. Tutaj się nam schował taki maluch. Tutaj nie ma, tutaj nie ma Newporta, więc tutaj jest Motley. Ale nie wiem czemu Motley u, u Black Jungle Cornów właśnie zawsze robią się takie pinstripe'y, czyli taki pełne połączenie tego Motleya, a nie standardowo takie kółeczka, bo w zeszłym roku już były Motleje i właśnie też tak wyglądały. Nie wiem czemu, może właśnie Nigrita tak wpływa, że, że po prostu te Motleje wyglądają inaczej. Tutaj mamy ciekawego osobnika, bo jak wspomniałem wcześniej, wszedł ten żółty, jakiś yellow factor jest po prostu w Nigritach, którego się nie spodziewałem, ale on ma właśnie jakieś takie kółeczka, a ma czyste boki. Nie jestem pewien, zobaczymy też po wylince, ale możliwe, że tutaj jest właśnie taki zwykły motley, czyli jednak nie zawsze wychodzą takie pinstripe'y jak ten maluch przed chwilą, bo no mamy czysty brzuch, a tutaj wygląda to jak takie kółeczka standardowe w motleju. Zobaczymy po wylince, ale bardzo możliwe, że wyszedł tutaj nam właśnie motley i powiem wam, że podoba mi się ten maluch i bardzo ciekawie to wygląda. No i tutaj mamy standardowego malucha, ale widać, że on nie jest czarny, ma, jest brązowy i bardzo mocno widać tu żółty. Także naprawdę jest to też bardzo fajny maluch. Jak widzicie, Black Jungle Corny są dosyć duże, jajka też były spore. Chociaż zawsze mnie to zastanawia, jak taki wąż mieści się w takim jajku. I tutaj mamy ostatniego malucha. I u niego widzicie, on jest czarny, nie jest brązowy jak ten poprzedni, czyli te wszystkie plamy ma czarne, ale też widać bardzo mocno żółty u niego. Więc z wiekiem powinien się właśnie wybarwić na czarno-żółto, ewentualnie ten czarny pójdzie bardziej w brązowy, chociaż u niego obstawiałbym, że jednak zostanie czarny.
I tutaj mamy drugi miot, to jest właśnie ten Pueblan Pyrocorn razy Jungle Corn. Powiem wam, że ten miot mnie trochę rozczarował, bo przede wszystkim nie widać za bardzo aprikota, nie widać tego pomarańczowego, ale jest jedna sztuka, która mi się podoba, więc no nie, nie jest tak źle. Więc patrzcie sobie na te cuda. Na pewno ta sztuka jest bardzo ładna. Wyszedł tutaj bardzo ładnie żółty, prawdopodobnie z Kalifornii, Yellow Factor. Do tego obstawiam, że jest on Newportem, także naprawdę jest bardzo ciekawy ten osobnik. Tutaj widzicie, że brzuch jest cały czarny, więc na pewno to jest Newport i naprawdę ten żółty może z wiekiem się mega polepszyć, więc będzie to bardzo fajna sztuka. Tutaj mamy jednego osobnika, strasznie się okleił od, od wermikulitu, ale jest już mocno wylinkowy, bo to jest chyba pierwszy maluch, który wyszedł, ale u niego widać ten pomarańcz. Nie jest on jakoś mega intensywny, ale widać, że go ma i prawdopodobnie to jest jedyny aprikot w tym miocie. Tutaj mamy takiego biało-czarnego maluszka. On prawdopodobnie nie jest Newportem, ale jest całkiem, całkiem ciekawy. A tutaj, skoro już wyszedł drugi, to wam go pokażę. Jest bardzo podobny, ale tutaj na pewno będzie Newport i on ma troszkę pomarańczowego tutaj przy głowie, więc może jest tutaj trochę aprikota. Zobaczymy po wylince, czy ten pomarańcz się pojawi, ale myślę, że naprawdę są to ciekawe maluchy. Już się zaczynam gubić, które wam pokazałem, a które nie. Tego chyba jeszcze nie było. Znowu Newport. On nie jest jeszcze tak mocno wylinkowy i u niego widać trochę pomarańczu, więc możliwe, że tutaj wszedł aprikot. Ale gdzieś się zakopał ten mój osobnik, który mi się najbardziej podoba. I muszę go wam znaleźć.
Tam jest głowa.
Nie, to nie jest ten.
No to tu jest.
Nie, bo to jest ten żółty. O, mam go. Mam go. Czekajcie, ja sobie tu zamknę, bo mi maluchy uciekają. Okay. Patrzcie na tego. Jest żółty i to ten żółty będzie, myślę, bardzo fajny. I tutaj na te siodła są takie brązowe, czerwone, z taką czarną obwódką. Naprawdę wygląda świetnie. Uważam, że to jest chyba najciekawszy maluch z tego miotu, mimo że nie ma Newporta. <clears throat> Zobaczymy, jaka płeć.
I wtedy będę podejmował decyzję, czy zostanie, czy nie. Ale uważam, że to jest najfajniejszy maluch i ten pierwszy żółty, którego Wam pokazałem. Tak jak wspominałem wcześniej, troszkę mnie ten miod rozczarował przez to, że nie wszedł ten pomarańcz i nie ma tych pomarańczowych węży. Możliwe, że to wpływ w Kalifornii, chociaż tutaj mamy tylko dwadzieścia pięć procent, więc nie powinno to jakoś mocno wpływać, ale ten maluch jest naprawdę ciekawy i ten pierwszy żółty też jest bardzo fajny. Ten Yellow Factor powinien się wzmacniać z wiekiem, więc myślę, że to są najfajniejsze maluchy w tym miocie, ale reszta też jest całkiem ciekawa. To wszystko, jeżeli chodzi o znios pięć i sześć. Dajcie znać w komentarzach, czy podobają Wam się te maluchy. Wspominałem we wcześniejszych odcinkach, po rozkarmieniu, jak trafią do albumu dostępne, wtedy możecie śmiało pisać i rezerwować. A jeżeli się Wam podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!